Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Zmiłuj się nad nami.
módl się za nami, święta Boża Rodzicielko,
abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Boże, Ojcze pociechy i pokoju, Ty w pełnej łaski dałeś nam Matkę Miłosierdzia, pocieszycielkę strapionych i wspomożycielkę ubogich. Udziel nam, uciekającym się do Ciebie i umocnionym jej macierzyńskim wstawiennictwem, radości płynącej z wysłuchania naszej modlitwy, abyśmy uwolnieni od wszelkich naszych niepokojów zawsze byli gotowi służyć każdemu człowiekowi. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Modlitwa o uproszenie łask za wstawiennictwem świętego papieża Jana Pawła drugiego. Janie Pawle drugi, nasz święty orędowniku, wspomożycielu w trudnych sprawach, Ty, który swoim życiem świadczyłeś o wielkiej miłości do Boga i ludzi, prowadząc nas drogą Jezusa i Maryi w umiłowaniu obojga, pragnąc pomagać innym. Przez miłość i wielkie cierpienie ofiarowane za bliźnich, co dzień zbliżałeś się do świętości. Pragnę prosić Cię o wstawiennictwo w mojej sprawie. Miłosierny Jezu, proszę Cię o łaskę zdrowia dla Jasi. Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu miłosierny, proszę Cię o uwolnienie i uzdrowienie relacji małżeńskich Anny i Krzysztofa. Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Wszechmogący i miłosierny Jezu, zanurzam w Twojej przenajdroższej krwi i Twoich ranach Wiesławę i proszę o pomoc dla niej w czasie zmagania się z ciężką chorobą. Błogosław jej, Jezu, umacniaj, pocieszaj i uzdrów, jeśli taka będzie Twoja święta wola. Matko Miłosierdzia, otocz swoją opieką chorą i jej rodzinę i uproś u Boga potrzebne im łaski. Święty Peregrynie, módl się w intencji Wiesławy. Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Miłosierny Jezu, proszę Cię o szczęśliwą operację dla księdza Szymona, o światło i mądrość dla lekarzy. Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu miłosierny, zawierzam Tobie Anię w dniu jej czterdziestych piątych urodzin.
Proszę o potrzebne łaski i Twoje błogosławieństwo. Wejrzyj także na rodzinę Malatów, Asię i Michała. Przyjdź z łaską uzdrowienia duchowego i fizycznego do Jarka i całej rodziny. Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Wierząc, że przez Twoją wiarę, modlitwę i miłość pomożesz zanieść ją do Boga, ufam w miłosierdzie Boże i moc Twej papieskiej modlitwy. Pragnę, proś, przez, pragnę przez Jezusa i Maryję za Twoim przykładem zbliżać się do Boga. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ojcze Przedwieczny, ogarnij naród polski swoją miłością. Daj nam światło Boże i Ducha Bożego, aby wszyscy mogli podążać drogą Anioła Pokoju. Jezu, Ty jesteś naszym Bogiem i Zbawicielem. Ulecz zranienia narodu polskiego, a plany wszystkich rządzących uczyń zgodnymi z Twoim planem zbawienia. Za przyczyną świętej siostry Faustyny, błogosławionego księdza Michała i świętego papieża Jana Pawła drugiego, błogosław Ojczyźnie naszej. Ojcze Niebieski, prosimy Cię za wszystkimi kapłanami świata, powierzając papieża Franciszka i Benedykta szesnastego oraz biskupa diecezji ełckiej Jerzego. Przyjdź ich pobłogosławić, uczyń owocną ich posługę. Daj Twoim pasterzom przez wstawiennictwo świętego proboszcza z Ars serce podobne do serca Twojego Syna. Wzbudź przez Twojego Ducha Świętego liczne powołania kapłańskie. Jezu, najlepszy lekarzu, uzdrawiaj chorych, w szczególności księdza kustosza Jaremę, kapłanów, którzy posługiwali i obecnie posługują w tym sanktuarium.
Jezu miłosierny, który zszedłeś z krzyża, aby uzdrowić świętego peregryna z choroby raka, przyjdź z pomocą do wszystkich ludzi chorych, aby uzdrowieni mogli śpiewać Bogu pieśń wdzięczności za Jego wielką dobroć i miłosierdzie. Jezu cichy serca pokornego, otwórz serce swoje dla wszystkich zmarłych i przyjmij ich do serca swego. Wejrzyj na sługę Bożego księdza Kazimierza Hammerschmidta i doprowadź do chwały błogosławionych. Ojcze miłosierdzia, Twój Syn pozostawił nam zachętę do modlitwy, mówiąc: jeśli dwaj z was na ziemi zgodnie o coś prosić będą, to wszystkiego użyczy im mój Ojciec, który jest w niebie. Ufni temu zapewnieniu, w ciszy serca przedstawiamy Ci nasze osobiste intencje. W intencji Ojczyzny druga tajemnica światła, cud w Kanie Galilejskiej. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O Maryjo, bez grzechu pierworodnego poczęta.
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
W intencjach Ojca Świętego Franciszka i Kościoła, pod Twoją obronę
Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Maryjo, Królowo Polski,
módl się za nami.
Maryjo, Królowo Polski,
módl się za nami.
Maryjo, Królowo Polski,
módl się za nami.
Boże mocny, Boże cudów, przenajświętszy, dobroć, moc i łaskę masz, który widzisz serca drgnienie i najskrytsze myśli znasz. Racz wysłuchać me westchnienie, przenajświętszy Ojcze nasz.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Tylko Chrystus jest w stanie wypełnić szczęściem serce człowieka. On sam wie najlepiej, czego nam potrzeba. Przychodząc na mszę świętą, uczestniczymy w dziękczynieniu za dar Bożej miłości. Jednak każdy z nas z bagażem swojego życia przynosi przed ołtarz swoje intencje i pragnienie serca. Pan czeka na nas, a jeśli nasze prośby będą poparte szczerą wiarą i ufną miłością, to On otworzy przed nami skarby swojego serca, wypełni nasze życie radością, pokojem i ufnością. Msza święta koncelebrowana sprawowana jest w następujących intencjach. Będziemy modlić się o